Teraz jesteśmy na ulicy Zwycięstwa, ścisłe centrum Koszalina.
No, nie mam punktu zaczepienia po prostu, gdzie żeśmy byli, w którym miejscu, no.
No.
No to, to ja ci zaraz pokażę. Jeżeli będę pamiętał, w którym miejscu jedyna biegła.
Możliwe, no ale wiesz, to było pięć lat temu, to ja też mogę nie pamiętać, nie? Ale nie, na, na razie to nic.
Wy... Wydaje mi się, że to to skrzyżowanie, yy, do którego teraz będziemy dojeżdżać. Ono chyba jest ze światłami.
No myśmy skręcali na Mielno pod taki most.
No właśnie, coś mi się kojarzy pod most i tam było...
O. Wydaje, wydaje mi się, że mówicie tą drogą, którą teraz będziemy przejeżdżać.
No może i tam jest jakiś most?
Yy, tam dalej, jakby pojechać na prawo i potem w lewo.
No to może. I wiem, że już były drogo, drogowskazy były na Mielcu.
Tam są takie dwa ronda, czy coś takiego.
Tak, chyba to będzie ma rację.
Coś w ten deseń.
Tak.
Tam są chyba dwa ronda, czy coś takiego.
Tak, i tak jechaliśmy.
W lewo, w prawo tak się jedzie.
Coś takiego, no.
Tak, i tu, tu my zjeżdżali.
Czyli tu.
Mhm.
I tam za tym, za stacją, po prawej stronie jechało się w lewo.
No.
No. A tu górą...
Wiem, że tu gdzieś po drodze była Biedronka.
No, bo my zjeżdżali.
My zjeżdżali, no.
Yy, nie wiem, czy też właśnie po drodze jakoś tu.
Yy, tam dalej.
Tam dalej, no.
No, może.
Znowu trochę dziur.
Wypiła.
Już.
Bo mamcia czeka.
No już jesteśmy niedaleko ekspresówki. Ulica Szczecińska w tej chwili.
Jezu, tak dużo mi lejecie. Nie da się mniej?
Droga dość
Ale dobre, nie?
No dobra, ale trochę za dużo.
mocno zniszczona. Bardzo dużo dziur.
Ale fajnie ostatnio. Ale pamiętaj, żeby nie tak.
I tu już się zbliżam do yy, węzła, aby wjechać na S jedenaście.